Traktor fryzjera.
Traktor?
Warkocze.
To nagroda, panie Peronie, jak to tak bez nagrody?
Łosiu, wróć po nagrodę.
Panie Łosiu.
Wróć po nagrodę. Nagrodą będzie uścisk Martynki.
Nie no to Łosiu, to wręczysz komuś z publiczności. Nagroda jest dla ciebie, także zapraszamy.
Uścisk ręki Perona i uśmiech Martynki odciśnięty w betonie. To do, do odebrania później na zapleczu.
No to nagroda to odchudzanie.
Słuchajcie, czyli Łosiu przekazuje nagrodę, a ja myślę, że nagroda może trafić spokojnie do Miśka dzisiaj, bo Misiek ma urodziny. I będzie to ta nagroda za odchudzanie, dobrze? Znaczy, budową masy mięśniowej.
W porządku, w takim razie przejdźmy do kolejnego kabaretu. Jest to kabaret Krata.
Słuchajcie, prosili, żeby ich nie przedstawiać, że są profesjonalni, że są nieprofesjonalni.
Ale musimy zaznaczyć, że występują na klamce już drugi raz.
Tak. Występują na klamce drugi raz, dlatego że w zeszłym roku wygrali międzywydziałowy turniej artystyczny, występowali, a w tym roku była zmieniona forma y, nagród na międzywydziałowym turnieju artystycznym i jury przekazało im wstęp na klamkę, darmowy wstęp na klamkę, więc są.
Oczywiście przypominamy, że są to przedstawiciele Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie.
A powiemy więcej? Spontaniczne brawa tak się mile widziane. A powiemy więcej, są z Wydziału Ogrodniczego. Mają wsparcie swojej władzy w osobie pana prodziekana, więc bardzo się cieszę, że pan jest z nami.
A teraz przed Państwem kabaret Krata.
Słuchajcie, kabaret Krata, brawa!
Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Elżbieta Hoły i pragnę przedstawić Państwu kabaret Krata. Występujemy na Klamce drugi raz. Zaczęliśmy rok temu i oryginalnie mieliśmy nazywać się Krata Ogrodowa, aczkolwiek nie zmieściliśmy się na plakacie. Pozdrawiamy grafików. O, no dokładnie, o. Coś jeszcze nie mieści, no. Był czas, że Pameli Anderson to biust się nie mieścił w staniku. Jest też taka sytuacja, że no na przykład niektórym ludziom pieniądze nie mieszczą się w portfelu, a innym w zeznaniu podatkowym. Nie wiem, nie znam takich, ale podobno tacy istnieją. Hmm, komu jeszcze coś się nie mieści? Tak, rdzennym mieszkańcom Limanowej dzieci się nie mieszczą w rubryczce do mopsu. Pozdrawiamy Limanową. A na przykład y, mojemu koledze, co tutaj powinien być, a go nie ma, nie mieści się poczucie czasu w głowie za bardzo. Nie, nie rozumiem.
Jestem, jestem, Elu, ale wiesz, no, ja to się nie spóźniam tylko na randki.
Michał, no.
Na co ty się nie spóźniasz, przepraszam?
No na randki.
Randki. Ty przecież na randki w ogóle nie chodzisz, mój drogi, no to...
Jak to nie? E no dziewczyno, słuchaj. Profil na eDarling, na Sympatii, na randka kropka p l i ty myślisz, że po co to wszystko?
Po to, żeby cię sześćdziesiąt plus lajkowało. Bo widzisz, mój drogi, mi się wydaje, że twoje życie zaczyna się na Facebooku, a kończy na RedTube. Nawet nie chcę się ciebie zapytać, jaki jest ideał twojej kobiety.
Ha, i tak byś nie zgadła.
Yy, pozwól, że no niestety spróbuję. Płaska dziewiętnastka.
A, i tutaj się bardzo mylisz. Ewelinko, Ewelinko kochana, gdzie jesteś? Chodź tutaj, nie wstydź się, chodź, chodź. No i co? Zatkało?
No, płaska dziewiętnastka.
Jaka dziewiętnastka? Gdzie ty masz oczy?
No dziewiętnastka.
Patrz, cacy dwadzieścia trzy cale przekątnej.
To, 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 to nie, to ty to będziesz mieć takie mądre dzieci, że uuu!
No a oczywiście, że będę. Nawet już wiem, jak z nimi będę rozmawiał.
Znaczy, wiesz co, ja nie chcę brać w tym udziału. Ja, ja bardzo dziękuję, ja mam.
Kochanie, musimy z nim porozmawiać.
E, no to ty mu powiedz.
Nie, dlaczego, dlaczego ja? Ty mu powiedz.
Nie, nie, nie. Umawialiśmy się inaczej. Poważna rozmowa. Mężczyzna z mężczyzną. Ty mu powiedz.
Nie no, ale słuchaj, ty jesteś matką. Matka powinna z dziećmi rozmawiać o takich rzeczach, no.
Tak, matka. Wszystko matka. Matka pierze, matka gotuje, matka sprząta, matka rozmawia. Pewnie matka, wszystko matka. Ja? Oczywiście, niech będzie. Ja porozmawiam. Czemu bym miała nie rozmawiać? No dobra, no porozmawiam. Boże. Bartuś?
Synku?
Bartuś, syneczku?
Synuś?
Bartuś, kochanie, rodzice chcą z tobą porozmawiać. Bartuś? No przecież widzisz, że on nie reaguje. No. Bartuś! Nie, nie mam siły. Podejmujemy drastyczne kroki.
Dobrze, odcinam internet.
Odcinaj.
Nie ma internetu! To szukaj internet! Gdzie jest internet? Gdzie jest internet?
Dziecko, uspokój się!
Gdzie jest internet?
Dziecko, uspokój się!
Kochanie!
Panuj nad emocjami!
Kochanie, nie krzycz na niego.
Stary, kim jest ta kobieta?
Na własne piersi potwora wykarmiła.
Synek, matka twoja, matka, nie poznajesz? Mama. A, jakby ci to powiedzieć? Internet ci opłaca. A?
A, na profilowym wyglądasz jakby młodziej.
Nie pyskuj, gówniarzu. Rozmawiać mieliśmy. Ojciec tłumacz.
No widzisz, synek, więc to jest tak. Masz już dwadzieścia pięć lat. Jesteś dorosły. Może by tak odciąć pępowinę? Wyfrunąć z gniazdka? Skrzydła rozwinąć? No jak prawdziwy mężczyzna wybudujże dom, posadźże drzewo i spłodź syna, nie?
Co?
Matka ci powie.
Syna, tak? Spłoć ten. Bo, y, synku, bo... No bo, no bo to nie jest tak, że wiesz, że bocian przynie... Nie, nie, to nie, nie, że bocian, nie, że się w kap... Nie, nie, w kapuście się... Nie, to nie tak jest, to jest tak inaczej, bo to jest tak jak... Jak, e, to ja ci powiem tak jak tatuś i mamusia, to zanim ty się urodziłeś, to było tak jak y, pszczółka siada na kwiatek i tam jest motylek przylatuje i tam pyłek mają też tak. Nie no, jak zalejesz formę jak ojciec, to będzie po ptakach.
Masakra, jaki bełkot. Jak na samosi.
Dobra, synek, teraz ja muszę przejąć pałeczkę. Słuchaj, zaczęło się wszystko od tego, że tatuś poznał mamusię w szkole. I... No niestety był trochę nieśmiały, no nie wiedział za bardzo jak zagadać, no to zaczepił mamusię na Facebooku.
No ja akceptowałam znajomość bez sensu.
No i...
No i potem tatuś zaprosił mamusię na potańcówę.
Kolejny błąd.
Na co?
No jak takiemu tłumaczyć? Synek, potańcówa. No, e, organizowaliśmy taki event, widzisz, event. E, do remizy przychodzili ludzie i tańczyli.
Tańczyło się.
Tań... Też nie kmini, no ja pierniczę. Dance Dance Revolution na Kinecta, wiesz?
A!
No.
No, mój syn.
No, teraz to łapię. Dobrze. No, tyle tylko, że widzisz, mamusia grała na multiplayerze, nie statusiem.
No i jak z tatusiem, jak tatuś miał takiego małego transfera i lagował.
Ha, proszę. A ty to miałaś, mamusiu. Przepustowość. Nic, tylko ściągać, ściągać, zasysać, tak.
Faktycznie Bluetooth się odezwał. Gdyby nie ja, do tej pory byś chodził i łączył się z wszystkim, z byle czym, byle jak, byle gdzie, byle by, bez różnicy jaka tapeta i chipsy. Lepiej z synem rozmawiaj.
Dobra, no ale synek, widzisz, no właściwie to mamusia była jak Wi-Fi. Miała tyle możliwości dookoła, a połączyła się z najsilniejszym. A teraz co? Teraz znowu by Switcha chciała mieć, żeby podpinać wiele urządzeń naraz.
Wi-Fi z Rifi, myślałby kto. Ile razy mam ci przypominać, co robiłeś na studiach? Co było co tydzień na akademiku? Baza wirusów została zaktualizowana.
No ale ostatecznie, synku, mamusi port U S B.
I tatusia miniczek?
Wypraszam sobie Big Jack.
Mhm. Miniczek.
Big Jack!
Miniczek.
Ja swój rozmiar znam bardzo dobrze. To tobie się dziurka poluzowała.
Gdybyś, gdybyś ty nie był taki skąpy, kupiłbyś oryginalnego firewalla.
Tak? Tak? Tak?
Tak, tak, i nie ściągnęlibyśmy tego wirusa.
Masakra. Jakby nie mogli normalnie powiedzieć, się bzykali. A, w kiblu Wi-Fi od sąsiada.
Drodzy Państwo, słodki dzieciak, nieprawdaż? Zupełnie jak ja. <laughs> A tak właściwie, wiecie może jak wygląda dziecko z probówki? Nie? Już wam pokażę. I powiem Państwu szczerze, że zupełnie podobnie do niego wygląda mój kolega Daniel. Nie wiem, skąd mu się ksywa perwers wzięła. Ale w każdym razie, szkoda, że tu Eli nie ma, opowiedziałbym jej o nim. Na pewno by się jej spodobał. Chłopak rozumem nie grzeszy, ale sto pięćdziesiąt na klatę bierze. W sumie powinien być tutaj w kinie za rogiem, na randce. Chodźmy zobaczyć, jak mu idzie.
Ach, kochanie!
No słucham cię.
Kochanie,
Dziękuję ci za ten miły, wspaniały wieczór!
Oj, przestań, to ty jesteś taka miła i wspaniała. Ej, skarbie, skarbie. Może zanim usiądziemy, cykniemy sobie fotkę na fejsa.
Jasne, Sweetwocie na Facebooczka, na Facebooczka! Dawaj telefon! Przepraszam, czy przedstawi pan Sweetwocie tutaj na ekran się naciska? Chodź, ustaw się do pana. Dzięki, ziomek!
Dzięki, stary. Ej, nieźle, nieźle wyszło.
No, no, będzie, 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 oznacz mnie. No, no i kochanie, kochanie, kochanie.
No raczej. No
Spójrz na tamtych. Zajęli nasze ulubione miejsca, łachudry jednej hałasują. No zrób coś, bądź mężczyzną.
wiesz co?
Co?
Oni chyba są z innej uczelni.
Tak, nazjeżdżało się takich do Krakowa. Studentów, nierobów, tak. Tam skąd są, to nikt ich nie chce, bo...
Bo?
Bo nikt ich nie chce. Uważaj na portfel, wiesz o co kaman.
No, wiesz co?
No.
Teraz coś o drutach gadają.
No.
Pewnie z innej uczelni.
No.
Wyglądają mi na polibudę.
Tak, Polibuda. Polibuda, Polibuda!
Spokojnie.
Złomiorze po prostu.
O, właśnie, przypomniało mi się.
No.
Przechadzałem się raz tamtędy.
No.
Spotkałem takie dwie fajne dupcie.
No.
Podszedłem.
No.
Okazało się, że to był Łukasz i Darek.
Łukasz i Darek!
To nie było wcale śmieszne wtedy.
<laughs> Wiesz, teraz się wygląda albo męsko, albo modnie. A o tych dwóch dupciach to sobie pogadamy w chałupie.
No dobrze. Ale wiesz?
No?
Nie, nie, teraz wyglądają mi tak bardziej na ludzi z U J-u.
Nie? Z ujotu, tak, ujotu. Naukowcy, filozofy, tak, kujony.
Wiesz, po prostu parę oddechów, jak na jodze.
Jak na jodze, jak na jodze. Jaka to była ta pozycja?
Jotocuła.
Jotu cła!
No, od razu lepiej.
O, Ale nie, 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 nie. To nie ma U J, nie?
No nie.
Bo na U J to się uczą, nie? A ci to się nie uczą, nie? Bo oni tam się najpierw uczą, a potem sprzątają. Bo?
Przecież oni tylko tyle robią.
Bo? My się bawimy, sialalalala, U J sprząta, sialalala.
My się bawimy. Ujoto sprząta. No wiesz, jak już jesteśmy w tym temacie.
No.
Pod A G mi podchodzą.
Tak. Kozuchy, komniorze!
Słuchaj, obczaj to. Wiesz czemu dziewuchy na A G H mają spódniczki za kolanko?
No dajesz.
Żeby mi te dzwonki nie dzynzały.
Dobre dzwonki. Ale wiesz, tak patrzę, no tak jak są ubrani, to wyglądają jak ludzie z frycza.
No. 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 Tak, z frycza. Nazwę se zmienili, a zasada wciąż ta sama. Kup sobie wykształcenie.
Już? Już? Lepiej?
Co, tatuś pieniążki dał? Gdybyście chociaż mądre były, a tu popcorn żreją. Żal.
Nie rób wiochy, jesteśmy w kinie, nawet nie usiedliśmy, a już się kurde nas ludzie patrzą.
Mów do ręki, twarz nie słucha. Perwers sobie nie.
Oj, przestań! No, wiem, że tego chcesz.
No.
A, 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 lepiej? Nie? No, dokończymy, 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 no. No nie, no, no. E.
E.
No co E?
No co E?
Milcz już. Tak wracając do tematu.
No.
Wyglądają mi tak bardziej na tych studentów z ekonomicznego.
Lalusie. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sześć, siedem.
Już? Już, już. Wystarczy, wystarczy.
Hm.
No, lepiej, lepiej.
Hm.
Ale popatrz, tak w sumie jak popatrzę tak na ludzi postury, wyglądają tak na bardziej ludzi z A W F-u jednak.
No. No. Koksy o małych...
Małych trzyk!
Małych muszczkach.
No właśnie. Ale dobra, wiesz co, jednak nie, pomyliłem się.
No. No.
Popatrz przecież na nich.
No.
Ewidentnie są ludzie z pedagogicznego.
Pedał co?
Pedagogicznego uniwersytetu.
A, uniwersytetu pedagogicznego.
No, no, no. No, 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 no.
Uniwersytetu. Chamy pedagogiczne, na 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 na. To są nasi! To są nasi! Nasi rolnicy, przyjaciele! Przyjaciele nasi! A jak oni są Jacy oni!
Ja was dorwę następnym razem!
Jacy oni są! Ale dżentelmeni miejsca nam ustąpili. Chodźmy!
O, Boże, Boże, widzisz, a nie grzmisz.
Grzmie, ale plastik nie przewodzi prądu.
Drodzy Państwo, prawdziwym powodem naszego dzisiejszego spotkania tutaj jest konferencja prasowa. Zaprosiliśmy dzisiaj posła, przewodniczącego partii U R Urodzonych Rolników. Jest on najprawdopodobniej najlepszym kandydatem do Europarlamentu w naszym kraju. Drodzy Państwo, powitajcie posła Jacka!
Jacek!
Drodzy Państwo, prosimy dziennikarzy o zajmowanie miejsc. Prosimy.
Już wchodzimy.
Szybko, szybko, szybko!
Mają przepustki,
Gdzie ma pani, przepraszam, państwo też z prasy jesteście?
Ja przepraszam, tutaj jest identyfikator.
Pan też, pan też?
Patrzę, się tutaj zeszło. Dobrze, czy dziennikarze są gotowi? Tak, gotowi. Dobrze, proszę Państwa. Tak więc czekamy na pierwsze pytanie.
Tak.
Pierwsze. Dobra, dobra, prosimy Panią w kratę.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór, dobry wieczór. E, Jowita Walisz Płacisz, Gazeta Bizneswoman. E, ja mam do pana posła takie bardzo ważne pytanie. E, jak pan rozwiąże problem instytucji prostytucji w Polsce? Dziękuję.
Hmm, prostytucja. Nie widzę z tym żadnego problemu. A jak już się zaczną za bardzo na tym biznesie dorabiać, to opodatkujemy te spermochłony. Następne proszę.
Tak, tak, pan w kratę, proszę.
Dobry wieczór, John Lemon, Gazeta No i Gitara. Jak się pan ustosunkuje do szerzącej się w naszym kraju kultury disco polo?
Chciałem ci powiedzieć, że ja daję dziesięć razy tak przechodzisz dalej!
Gratulacje!
Brawo! Next, please!
Następne pytanie, drodzy Państwo. Tak, tak, tak. O, pani w kratę, widzę. O, tak, proszę.
Tak, także ja, to ja jestem Jezus Maryja z e, gazety Boso po wodzie. Ja chciałam zadać pytanie, e, bo tak, średnio co trzy lata w naszym kraju jest powódź. No i według moich skromnych obliczeń to wypada w tym roku, Boże Matko. No i ja chciałam się zapytać, czy w związku z tym zamierza pan rozbudować Arkę? Dziękuję.
Trudne.
Nie. Następny.
A tutaj pan w kratę, proszę.
Dobry wieczór Państwu. Bogusław Bałaszański, Gazeta do Broni. Biorąc pod uwagę aktualną sytuację geopolityczną na Ukrainie, mam pytanie. Jak chce Pan rozwiązać problem Krymu? Dziękuję.
Krymu. Krym na dzień. Krym na noc. Oto moja wieczna tajemnica na wieczną młodość. Polecam, Władimir Władimirowicz. Następna! Dawaj!
Tak, proszę bardzo. Następne pytanie, następne pytanie. Tak, tak, tutaj pani w kracie pod futerkiem, tak, prosimy.
Dzień dobry, dzień dobry, Jessica Mercedes. Ja jestem szafiarką, pracuję w szatni Pudelek Kozaczek z M R K kropka P L. I ja mam takie zapytanie się, jak się pan ustosunkuje i w ogóle co pan myśli o sztucznych futrach? Dziękuję.
Sztucznych futrach. Zagrałbym!
Dobre, dobre, panie pośle.
Następny.
Tak, tak, następne pytanie, następne pytanie. E, ja widzę, że tam... O, o pan Grzanka się tam wychyla bardzo.
Nie, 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 pan Grzanka jest z faktu. Nie, a z faktu to mnie interesuje tylko ostatnia strona. Panie Grzanka, pan sobie tam siedzi, spokojnie, pozdrawiamy, elo, elo, trzy dwa zero, pozdro dla kumatych, bo pan pije piwko dalej. <laughs> Tak, następny.
Następne pytanie, następne pytanie, prosimy, tak, tak. Po angielsku.
Where? Who's next?
No to może jeszcze raz panią w kracie pod futerkiem.
Ja?
Oh yeah.
Tak, tak, prosimy, prosimy.
Ja? <laughs> Good mor- good mor- morning. Silence! So, so, tell me something about your favorite singer. I heard something about him and his song, you know?
Sztym.
Everybody loves somebody sometimes. And I would like to ask you something about his typical Suit for him. Diamonds, diamonds like a shining stars, you know? And this is my question. What do you think about the gold mine in the Republic of the South Africa? Thank you.
Trash me. I am prawie inżynier.
Drodzy Państwo, czy są jeszcze jakieś pytania? Jakieś pytania jeszcze? E, widzimy, że już nie ma więcej pytań.
O, jaka szkoda, nie ma pytań.
No cóż, szkoda. W takim wypadku, panie pośle, cóż, życzę udanej kolejnej konferencji, tak?
Obowiązki wzywają.
Tak, proszę się udać na spotkanie, niebawem do pana dołączę.
Polecam się.
Tak, tak, oczywiście.
Dobranoc.
Drodzy Państwo, ale to jeszcze nie wszystko. Przygotowaliśmy dla Państwa występ barda naszej uczelni. Chłopaka o niebiańskim głosie. Dziewczyny... Dziewczynom na sam jego widok miękną kolana. Chłopak potrafi grać na każdym instrumencie, choć najlepiej na swoim flecie. Powitajcie Jakuba J J Piekiełko!
W zasadzie to ja jestem tak dobry, że mogę to zrobić nawet nie wyciągając gitary z pokrowca.
Jestem czołgiem!
Trafiliśmy go, ale nawet nie zarysowaliśmy pancerza. Jestem czołgiem! Jednego mniej.
Proszę Państwa, brawa dla Jakuba J J Piekiełko! A przed Państwem wystąpił kabaret Krata. Dziękujemy!